Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Asia i dzisiaj opowiem Wam historię Mahogany Geter. Jednym z moich pierwszych filmów na kanale był film o Melanie Gajdos, modelce, cóż, że tak powiem dość niekonwencjonalnej, ponieważ cierpi ona na rzadką chorobę, która mocno wpłynęła na jej wygląd. Dosyć podobnie jest w przypadku Mahogany, z tym, że ona sama choruje na coś zupełnie innego niż Melanie i choroba nie dotyka całego ciała, tylko jej jedną nogę i sprawia, że ta właśnie noga rozrosła się do gigantycznych rozmiarów. Mimo to kobieta spełnia się w roli modelki i jest zadowolona ze swojego życia. Jednak nie zawsze tak było. Życie nie oszczędzało tej młodej kobiety. Jeśli chcecie dowiedzieć się, na jaką tajemniczą chorobę cierpi dzisiejsza bohaterka i jak potoczyło się jej życie, to zapraszam Was do słuchania. Mahogany Geter mieszka w Knoxville w stanie Tennessee w Stanach Zjednoczonych. Urodziła się piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, na ten moment ma więc już prawie dwadzieścia cztery lata. Wychowywała się w pełnej rodzinie, chociaż o jej członkach wiadomo tylko tyle, że jej mama ma na imię Tamika. Z kolei imiona dwóch młodszych sióstr i imię ojca nie są znane. Kobieta nie za bardzo chce naruszać życie prywatne swoich bliskich i z tego też powodu nawet takie dane jak imiona nie są podane do wiadomości publicznej. Przyjście na świat Mahogany było oczekiwanym wydarzeniem przez jej rodziców. Jak w większości historii, które opowiadam, podczas ciąży nie działo się nic szczególnego i nic nie budziło niepokoju rodziców oraz lekarzy. Wszystko miało się odbyć w określonym terminie. Poród miał przebiegać bez komplikacji, a dziecko miało urodzić się zdrowe. Jednak sprawdziła się tylko część z tych optymistycznych prognoz. Owszem, poród przebiegł prawidłowo i bez niespodzianek, jednak jak się niedługo później okazało, dziewczynka, która się wtedy urodziła, nie była tak zdrowa, jak się to zapowiadało. Krótko po przyjściu na świat dziecka dostrzeżono, że coś dzieje się z jego lewą nóżką. Mianowicie była ona wyraźnie obrzęknięta i była przez to nieco większa od prawej nogi. Lekarze przeprowadzili więc badania, które miały pomóc w postawieniu diagnozy. A okazał się nią być pierwotny czy też wrodzony obrzęk limfatyczny. Obrzęk limfatyczny to nic innego niż gromadzenie się limfy w jakiejś części organizmu.
Limfa, czy też inaczej chłonka, to płyn, który krąży w naczyniach limfatycznych. Ma on za zadanie transportować niektóre białka oraz limfocyty z tkanek i narządów do naczyń krwionośnych. Taki obrzęk to sytuacja, gdy limfa nie ma jak zostać odprowadzona, co skutkuje tym, że jest cały czas gromadzona w jednym miejscu. Zazwyczaj ta choroba dotyka jedną część ciała i jest to zwykle jakaś kończyna, najczęściej noga. Bardzo rzadko obrzęk ten dotyka obydwu kończyn. Obrzęk limfatyczny możemy podzielić na dwa rodzaje. Pierwszy z nich to pierwotny. Powstaje, gdy podczas rozwoju człowieka dojdzie do jednej z dwóch sytuacji. I pierwsza to ta, w której część układu limfatycznego nie wykształciła się całkowicie i chłonka nie ma jak wydostać się z miejsc, które nie są połączone z resztą tego układu. Druga sytuacja to zbyt słaby rozwój naczyń chłonnych i węzłów chłonnych. Ewentualnie są one zbyt małe. Ta druga sytuacja jest znacznie częstsza. Obrzęk pierwotny w przypadku Mahogany widoczny był od razu po narodzinach. Jednak czasem zdarza się, że choroba wychodzi na jaw dopiero po jakimś czasie i dzieje się to zwykle w wyniku przewlekłej choroby lub zmian hormonalnych. W takich sytuacjach właśnie układ chłonny jest bardziej obciążony i wtedy choroba może się ujawnić. Drugi typ to obrzęki wtórne. Powstają one, gdy prawidłowo rozwinięte i działające naczynia chłonne w jakiś sposób ulegną uszkodzeniu i nie mogą już spełniać swoich funkcji prawidłowo. Taki stan może być wynikiem różnych chorób i procesów, takich jak nowotwór, bakteryjne zakażenie skóry, uszkodzenie naczyń chłonnych podczas zabiegu lub operacji, radioterapia, a nawet, chociaż bardzo rzadko, obrzęk może powodować częsta depilacja w okolicy pachwin. Także niektóre leki mogą wpływać na zbieranie się limfy w kończynach, szczególnie te sterydowe, immunosupresyjne lub te zawierające hormony płciowe. A jakie są objawy tej choroby? No cóż, najważniejszym i najbardziej widocznym jest oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, obrzęk, czyli powiększenie obwodu kończyny. Ale oprócz tego chory ma uczucie ciężkości i rozpierania pod skórą. Na skórze może robić się faktura podobna do skórki pomarańczy. Oczywiście nie należy mylić tego z celulitem, to zupełnie inne zjawisko, które jest zresztą naturalne. Skóra chorych robi się twardsza, a zakres ruchów spuchniętej kończyny się zmniejsza. Trudniej jest poruszać nogą w kolanie czy na przykład nadgarstkiem, gdy choroba dotyka ręki. Bywa też, że na skórze pojawiają się brodawki, z których może wyciekać limfa.
Najgroźniejszą sytuacją jest to, że chorzy są bardziej podatni na infekcje grzybicze i bakteryjne w regionach dotkniętych obrzękiem. W przypadkach, gdy obrzęk jest bardzo duży, bywa nawet, że pacjent cierpi na depresję związaną z tym, że chora kończyna wygląda niezbyt estetycznie. O ile sama choroba nie jest specjalnie groźna, to już powikłania tych obrzęków limfatycznych są dosyć niebezpieczne. Wspomniałam już o infekcjach i to jest właśnie jedno z tych powikłań. Innym jest ostry stan zapalny, który może pojawić się nagle i stanowi zagrożenie dla życia. A najgorszym, co może wynikać z tej choroby, jest powstanie nowotworu złośliwego, tak zwanego mięsaka limfatycznego. Diagnostyka obrzęków limfatycznych jest dość ciekawa, a właściwie jedna z metod diagnostyki. Zazwyczaj chorym wykonuje się tylko rezonans magnetyczny, tomografię komputerową i U S G Dopplera. Jednak mało kto wie, że tę chorobę diagnozuje się też za pomocą metody zwanej limfoscyntygrafia. Polega ona na wprowadzeniu pod skórę mikrokamerki gamma, która dzięki zawartym w niej różnym izotopom daje obraz okolicy, w której została umieszczona. Obrzęków limfatycznych nie da się nigdy do końca wyleczyć. Jest to niestety choroba, którą można co prawda wyciszyć, ale chorym zawsze grozi nawrót. Żeby do tego nie dopuścić, to stosuje się kilka rzeczy. Przede wszystkim trzeba bardzo dbać o chorą kończynę, smarować kremami i maściami, a przede wszystkim nie dopuszczać do zranień, ponieważ mogą one skutkować nawrotem obrzęków i infekcją. Można zażywać też leki, między innymi moczopędne diuretyki, glikokortykosteroidy czy inne leki sterydowe lub benzopirony, które są lekami pochodzenia naturalnego. Stosuje się też tak zwane masaże limfatyczne, które są zwykle bardzo skuteczne i ułatwiają wyprowadzenie chłonki z chorej kończyny. Można w ten sposób znacznie zmniejszyć obrzęk. Niestety w przypadku naszej bohaterki sprawa jest znacznie bardziej poważna. W jej lewej nodze gromadzą się tak duże ilości limfy, że żadne leczenie nie daje rezultatów. Jej mama już po diagnozie bardzo martwiła się, jak będzie wyglądało życie jej córki, ale stwierdziła, że dzięki wsparciu najbliższych na pewno dadzą sobie ze wszystkim radę. Mahogany jednak nie miała łatwego życia. Od najwcześniejszych lat była poddawana różnym zabiegom. Często bywała w szpitalach przez infekcje, które rozwijały się w chorej nodze i to pomimo tego, że wszyscy bardzo dbali, aby do tego nie dopuścić.
Dziewczyna musi codziennie masować nogę oraz smarować ją różnymi maściami i kremami, które mają wspomóc barierę ochronną skóry, żeby nie dopuszczać do zakażeń, które trzeba potem leczyć silnymi antybiotykami. Codziennością Mahogany, oprócz masaży limfatycznych, które mają odprowadzić przynajmniej część zalegającej chłonki, jest także fizjoterapia pomagająca jej zostać w dobrej kondycji. Musi ona też pić bardzo duże ilości wody, by noga była dobrze nawodniona, wtedy przepływ limfy jest lepszy. Musi też unikać słonego jedzenia i alkoholu, bo to sprzyja gromadzeniu się chłonki. Jej choroba sprawia, że w jej skórze często dochodzi do zapalenia tkanki łącznej, tak zwanego celulitisu. Oczywiście nie mylcie tego z celulitem. Tak jak powiedziałam, celulitis to choroba tkanki łącznej. Z kolei celulit to zniekształcona tkanka tłuszczowa i nie jest to żadna choroba. Mahogany porusza się o własnych siłach, chociaż nie jest to takie proste. Jej noga osiągnęła naprawdę monstrualne rozmiary, co zresztą możecie zobaczyć na zdjęciach. Z powodu nagromadzonej chłonki kończyna jest bardzo ciężka. W najgorszym momencie waga kobiety wynosiła sto trzydzieści sześć kilogramów, z czego czterdzieści pięć kilogramów ważyła jej jedna chora noga. Wyobraźcie sobie więc, jaki to musi być ciężar, który dziewczyna codziennie musi dźwigać. Jednak gdyby choroba była tutaj jedynym problemem, to nie byłoby to aż takie uciążliwe. Najgorsze, z czym musi zmagać się Mahogany, to komentarze rówieśników i internautów. W szkole ciągle dokuczano dziewczynie. Dzieci potrafią być bardzo okrutne i w tym przypadku nie było niestety inaczej. Przez całe swoje życie Mahogany była wyśmiewana i wytykana palcami. Nie mogła nawet ukryć swojej przypadłości, bo noga jest tak duża, że było to i nadal jest niemożliwe do zrobienia. Ludzie mówili, że jej noga wygląda jak szynka. Jakaś internautka wyzywała ją od zdeformowanych. Wiele osób wręcz nakazywało jej amputację nogi, żeby, cytując, w końcu ładnie wyglądała. Przez jakiś czas Mahogany nawet taką amputację rozważała, jednak ostatecznie doszła do wniosku, że przyniosłoby jej to więcej strat niż korzyści i unieruchomiłoby to ją na wózku inwalidzkim. Dziewczyna mówi, że jako dziecko czuła się jak brzydkie kaczątko i bardzo często płakała w samotności nad tym, jak traktują ją inni ludzie. Była przekonana, że Bóg ją przeklął i skazał na cierpienie. Jednak dzięki silnemu wsparciu całej rodziny i najbliższych przyjaciół stan psychiczny Mahogany zaczął się powoli poprawiać.
Z upływem czasu, gdy dorastała, zaczęła zdawać sobie sprawę z tego, że to nie z nią jest problem, tylko z ludźmi, którzy traktują ją w tak okrutny sposób. I miała oczywiście rację, dla takiego zachowania nie ma żadnego usprawiedliwienia. Z czasem Mahogany zaczęła marzyć o pracy w modelingu. Ale jak to, zapytacie? Przecież przez chorą nogę nie wygląda jak typowa modelka z katalogów czy okładek kolorowych magazynów. To prawda, ale nawet to nie zniechęciło dziewczyny i twardo dążyła do celu. I w końcu udało jej się. Jej pierwsza profesjonalna sesja zdjęciowa odbyła się już w dwa tysiące siedemnastym roku i od tamtej pory jej kariera dość prężnie się rozwija. Wrzuca swoje zdjęcia także na Instagrama. Jednak jej sesjom zdjęciowym przyświeca trochę inny cel niż ten zarobkowy. Przez swoją karierę jako modelka Mahogany chce pokazać, że jest ona człowiekiem jak każdy inny, że też ma swoje życie i uczucia i nikt nie powinien traktować ludzi takich jak ona gorzej od osób zdrowych. Próbuje w ten sposób oswoić społeczność, szczególnie tą internetową, z tym, że nie każdy wygląda tak samo, ale każdemu należy się szacunek. Założyła też swój własny kanał na YouTube pod własnym nazwiskiem. Teraz pod jej filmami i zdjęciami pojawia się mnóstwo pozytywnych komentarzy chwalących dziewczynę za to, co robi. Mahogany mówi, że jeśli ma ochotę odpocząć trochę od pracy i social mediów, to spędza czas na rysowaniu i słuchaniu muzyki. Teraz jej głównym celem jest inspirowanie ludzi i sprawienie, żeby chorzy na przeróżne choroby poczuli się chociaż trochę lepiej z samymi sobą. Chciałaby też zwiększać świadomość ludzi na temat obrzęków limfatycznych po to, aby inne dzieci uniknęły jej losu i znęcania się. I to jest już, moi drodzy, koniec historii Mahogany. Kobiety z ogromną nogą, która mimo choroby osiągnęła swoje marzenia i na tym nie poprzestaje. Udało mi się też znaleźć informację, że dziewczyna jest w związku, ale jej partner chciałby pozostać anonimowy i nie pokazuje się u boku swojej dziewczyny w social mediach. Cieszę się, że udało jej się znaleźć szczęście i spełnić swoje marzenia. A teraz ja już się z wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku.